21 wrzesień 2022. Matko Boża Bolesna, wspomóż nas. Króluj nam Chryste zawsze i wszędzie. Matko Boża Bolesna, wspomagaj nas. Matko Boża Nadziei, wspomagaj nas. Jezu Chryste, Synu Dawida, zlituj się nad nami. Anioł Pański zwiastował Pannie Maryi poczęła z Ducha Świętego. Zdrowaś Mario, łaskiś pełna, Pan z Tobą. Błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezu. Święta Maria, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Nasz święty arcybiskupie Nowowiejski, urodzony w dniu objawienia się Matki Boskiej w Lourdes, arcybiskupie Płocka, 11 dzień Twoich urodzin. W Warszawie wyszła książka 22 lutego 1858 roku. Życiorys Apostoła Eucharystii Hermana Cohena, urodzonego w Hamburgu 10 listopada 1820 roku. W rocznicę powstania, rocznicę praw miejskich Wadowic, gdzie również powstał Karmel Świętego Józefa, do którego przyczyniło się nawrócenie Hermana Cohena mocą Eucharystii w Bad Ems 8 sierpnia 1847 roku. Matko Boża Nadziei, którą wybrał Herman na patronkę swojej pustelni Matki Boskiej Nadziei przy Lourdes, zanim było objawienie w Lourdes.
Służył Ci, Matko. Był wnukiem rabina Poznania, Rafała Cohena. Jego dziadek od 1776 roku był rabinem Hamburga, Wandsbeku i Altony, gdzie zmarł 11 listopada 1803 roku. A ty, Hermanie, urodziłeś się w rocznicę święceń biskupich arcybiskupa świętego Anskara, który urodził się we Francji 8 września 801 roku. Matka Boża Nadziei, Matka Boża Bolesna z Obór, właściwie z Bydgoszczy, z Obór, gdzie urządzono więzienie dla kapłanów przeznaczonych do likwidacji. Wszystko było w programie, ich programie. W programie było również likwidacja w Hamburgu 11 lipca w 1941 roku naszego biskupa Leona Wetmańskiego z Płocka, niezwykłego biskupa miłosierdzia, spowiednika siostry Faustyny. Wiedział o tym i widzi nas arcybiskup Julian Nowowiejski. W rocznicę wydania książki o Hermanie Cohenie 22 lutego 1931 roku w Płocku ukazał się Jezus Miłosierny siostrze Faustynie, która urodziła się 25 sierpnia 1905 roku w rocznicę urodzin 25 sierpnia w 1270 roku Królowej Polski w Berlinie. Tego dnia, gdy urodziła się Królowa Polski, zmarł święty Ludwik, król królów. Święci nasi, nasi pomocnicy, Został zlikwidowany nasz arcybiskup Julian 28 maja 1941 roku, w dniu, kiedy przywieziono do Oświęcimia 303 Polaków. Wśród nich nasz święty Maksymilian Kolbe, już przeznaczony do likwidacji 14 sierpnia w 1941 roku. Powiedziano, że podpiszą kartę atlantycką. Tego dnia zlikwidowano 240 Polaków w Czarnym Lesie ze Stanisławowa. Tego dnia powstało polskie wojsko w Moskwie. Wiedzą i planują, bo ich plany powstały 12 października 1492 roku w Konstantynopolu. Tak jak likwidacja naszego biskupa Leona Wetmańskiego tu w Hamburgu 11 lipca 1941 roku, w dniu, kiedy w Dachau umieszczono wielu kapłanów niemieckich, wśród nich biskup Johannes Neuhäusler, biskup niezwykły, urodzony przy Dachau 27 stycznia w 1888 roku. Więzień Dachau, wcześniej aresztowany drugi raz 12 lutego 1941 roku, a zaraz po nim aresztowano i dano na pawiak naszego świętego Maksymiliana Kolbe, który urodził się w roku 8 stycznia w 1894 roku. Jaki to niezwykły rok, w którym Matka Boska objawiła się nad Kościołem Świętego Krzyża w Oświęcimiu. Objawiła się 31 maja 1894 roku, gdy podczas poświęcenia kaplicy Piusa IX w Bazylice Świętego Wawrzyńca. Wszystko zaplanowane, ale głupi ludzie robią sobie plany i głupi ludzie zakończają swój program. Tu wczoraj w tym kościele był ich człowiek. W tym kościele się wszystko zaczęło.
Tutaj zaczął tańczyć przestępca 12 października w 1986 roku. Obecny papież Franciszek, który zainstalował w Hamburgu 20 stycznia w 2015 roku Stefana z Kolonii. Obsadził go jego koledzy 14 marca w 2015 roku. Ale zanim przyszedł, wszyscy katolicy dostali listy o pieniądze dla Flüchtlinge. A dla Flüchtlinge zaczęło się od 23 maja 1916 roku, kiedy w Oświęcimiu powstał obóz dla uchodźców. Poświęcona została kaplica Świętego Krzyża, Świętego Serca Jezusa, a pierwszym kapłanem został ksiądz Jan Świerc. Jan Świerc, salezjanin. Wy wszyscy teraz widzicie i słyszycie, Matko Boska Nadziei, Ty wiesz. Ty wiesz. Jezu, ufam Tobie, modlimy się również za naszego przez Ciebie wysłanego księdza, księdza Michała Woźnickiego, który urodził się 20 stycznia w 1966 roku w Ostrowie Wielkopolskim. Kiedyś Ostrów Wielkopolski był własnością ojca króla Stanisława Leszczyńskiego, Rafała, który został otruty przez Żydów. Tak oni wszystkich trują. Tak jak otruli króla Polski, Korybuta Wiśniowieckiego. Miał 33 lata. 29 września będzie rocznica jego koronacji na Wawelu. O tym nikt nie mówi. Ale ty, Matko Boża Nadziei, Matko Boża Patronko Hamburga, widzisz i wiesz. Dlatego przychodzę do Ciebie od tylu lat. Dziękuję Ci za wszystkie łaski.